Jak reagujesz na to, że dziecko coś zrobi źle? Jaka jest twoja reakcja? Czy wybuchasz złością, irytacją, czy nie masz cierpliwości? Dlaczego rodzice nie mają często cierpliwości do dzieci? Bo przeżywają coś, co nie należy do ich kręgu przeżycia. Czyli przeżywamy coś, co powinno być załatwione, a nie umiemy tego załatwić, schodzimy, przeżywamy. Przychodzi dziecko, coś zrobi nie tak, dostaje dziecko za wszystko. Dziecko dostaje za to, co matka przeżywa, co jest jej frustracją, jej nieumiejętnością i dziecko zrobi coś źle i ona łomot dostaje. Więc my musimy bardzo mocno zadbać o tę kompetencję u siebie, żeby nie wyżywać się na dzieciach. Czyli jeżeli ty masz problemy z mężem, na przykład, nie możesz się z mężem dogadać w czymś, czy też z żoną, tak, w drugą stronę, jesteś tym poirytowany, chodzisz, przeżywasz, czujesz się niekochany, niezrozumiany. W momencie, kiedy dziecko popełni błąd, ty wywalisz własną frustrację w tym miejscu. Więc zobaczcie, mam kompetencję życiową radzenia sobie z różnymi rzeczami, pomaga mi w rodzicielstwie. Jest bardzo ciężko być rodzicem, jeżeli ja nie mam kompetencji do tego, żeby żyć dobrze z mężem, radzić sobie na przykład z obowiązkami domowymi, że matka chodzi sfrustrowana, że musi coś zrobić. No nie mam tych wszystkich lekcji życiowych, które mi są potrzebne, żeby swobodnie działać jako dorosłej osobie. To wtedy wywalam frustrację na dziecko, czego dziecko uczę, że jeżeli ktoś coś źle zrobi albo ja zrobię źle, to powinno się to wiązać z frustracją i złością. Dziecko dorasta, jak mu coś nie wyjdzie, to jest wściekłe na siebie. Co powinna matka dać? Matka powinna dać wsparcie.